Mamy przed nami trzy wspaniałe kobiety, tak naprawdę chyba wielkie, wspaniałe dobro kulturalne nie tylko obu instytucji, ale też całego miasta, a myślę, że mogę powiedzieć więcej, regionu, a pewnie i całego kraju.
Brawa, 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 brawa! Kobiety wielu talentów, wielu, wielu, wielu talentów, o których na pewno za moment będziemy mówić.
Trzy kobiety, trzy materie, rzeźba, malarstwo, batik to wystawa prac trzech bolesławianek: Barbary Bednarowicz, Joanny Mysłek-Michnowskiej i Katarzyny Wiktorii Sas. W dziale Historii Miasta odbył się wernisaż prac tych trzech utalentowanych kobiet. Spotkanie poprowadziły dyrektor Muzeum Ceramiki w Bolesławcu Anna Bober-Tubaj oraz dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury Beata Domarecka.
Wszystkie trzy bohaterki dzisiejszego wieczoru związane są z Młodzieżowym Domem Kultury albo były związane w przeszłości. I chcę powiedzieć, że oprócz niewątpliwych artystycznych walorów, jakie niosą ich prace, czyli tego, że spełniają się jako artystki, to podkreślić należy fakt, że potrafią zainspirować młodych ludzi do poszukiwania własnych talentów, potrafią je kształtować i potrafią o nie dbać. Wszystkie trzy pracowały i pracują z dorosłymi, z dziećmi i tworzą w tych swoich pracach nowe przestrzenie dla sztuki, odkrywanej właśnie w tych młodych ludziach, ale też i w dorosłych, którzy na, na przykład w dwudziestym trzecim wieku odkrywają swoje mocne strony. W tym tkwi z całą pewnością siła tych trzech wspaniałych kobiet.
Wystawa składa się, tak jak sam tytuł sugeruje, to trzy, trzy, trzy różne pierwiastki artystyczne, czyli rzeźba, malarstwo i batik. Każda z pań zaproponowała inną dziedzinę, choć trzeba od razu powiedzieć, że generalnie ze względu na wykształcenie i spektrum tego, co na co dzień robią, jest ono jest oczywiście dużo szersze. Zasada była jedna, pokazać również te prace, które powstały w miarę w ostatnim czasie, są nowe albo po prostu w Bolesławcu do tej pory nie były pokazywane.
Barbara Bednarowicz, autorka prezentowanych na wystawie rzeźb, szuka źródła inspiracji przede wszystkim w człowieku i tym, co go określa.
Zaprezentowałam kilka prac, głównie są to prace ceramiczne, ale wśród tych prac jest też, jest też moja praca z dwa tysiące dwunastego roku, czyli mój dyplom, kiedy kończyłam Akademię Sztuk Pięknych. Praca jest zrobiona z ziemi, dosyć dużych formatów, postać ludzka zamknięta w klatce szklanej. Inspiracją do wszystkich prac jest człowiek. Wszystko, co tego człowieka określa z jego sprzecznościami wewnętrznymi, z jego obrazem zewnętrznym, który prezentuje dla innych, dla świata.
Joanna Mysłek-Michnowska inspirację czerpie z natury, z którą żyje w harmonii. Emocje, jakie wyzwala kontakt z naturą, przekładają się na jej twórczość. W zaprezentowanych przez siebie pracach rytmicznymi, żywymi kompozycjami chciała przekazać dużo pozytywnej energii.
Prezentuję dzisiaj głównie malarstwo. Malarstwo na płótnach akry-, farbą akrylową. Bardzo lubię akurat tą technikę, chociaż każdy artysta wybiera Lubi każdy inną formę. Ja akurat farby akrylowe bardzo lubię, za to, że można nią malować też laserunkowo, czyli nakładać takie warstwy jedna na drugą, które są przeźroczyste i później do, i miejscami, jeśli się nałoży ją mocniej albo kilka razy, to ona wtedy daje mocniejszy efekt. Natomiast jeśli tylko się ją przeciągnie raz, to ona wtedy daje takie laserunki i bardzo mi to pasuje. Bardziej do tej pory lepiłam i wypowiadałam się bardziej w tworzywie ceramicznym, ale taki mam ukończony kierunek studiów, ale gdzieś to malarstwo cały czas mi tak, że tak powiem, ciążyło na sumieniu jako takie niespełnione. I nie wiem dlaczego, ale w duszy ciągle mi to gdzieś tak, że chcę malować, chcę malować, no i w końcu miałam czas, dzieci trochę odchowane i można się było temu troszkę oddać, poświęcić na to trochę czasu. Bardzo się cieszę.
Katarzyna Wiktoria Sas zajmuje się przede wszystkim batikiem i szkłem, dziedzinami, w których ważną rolę w odbiorze pełni światło, które sprawia, że ożywają.
Są to batiki i malarstwo na jedwabiu. Coś, czym zajmuję się, jeśli chodzi o batiki, od, od dobrych piętnastu lat, natomiast malarstwo na, na jedwabiu to jest takie, no powiedzmy, moje najnowsze odkrycie sprzed y, kilku lat. Y, technika taka bardziej malarska, y, przypominająca tradycyjną. Jest to technika taka troszeczkę nieprzewidzialna, ponieważ jedwab jest tak delikatny, że farba rozpływa się tam, gdzie chce właściwie, ogranicza ją tylko gutta. No ale to jest właśnie w tym piękne i tak samo batik, dużą rolę tam odgrywa przypadek w, w, w tworzeniu. Batik polega z kolei na malarstwie z użyciem wosku i barwników takich do tkanin. I w zasadzie nie zna się tego efektu końcowego do momentu takiego ostatecznego wyprasowania całej kompozycji. Wtedy dopiero widać, czy wyszło, czy nie wyszło.
Wernisaż zgromadził wielu gości, sympatyków sztuki oraz podopiecznych artystek. Zwiedzający mogli obejrzeć kilkadziesiąt prac pochodzących z trzech różnych artystycznych światów: rzeźby ceramiczne i żeliwne, kafle ceramiczne, malarstwo oraz obrazy stworzone techniką batiku. Wystawę można oglądać w Muzeum Ceramiki przy ulicy Kutuzowa w Bolesławcu do piątego maja.